Lecą. Zobaczcie, już mnie zobaczyły. <laughs> Już lecą. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym poruszyć temat trujących jajek. Ten filmik nie będzie długi, dlatego szybko dowiecie się, o co chodzi, jeśli chodzi o trujące jajka. O co chodzi, jeśli chodzi o trujące jajka. Jak to kiedyś ktoś powiedział, że jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Ale tutaj chyba raczej o pieniądze nie chodzi. Na końcu powiem, o co chyba chodzi, o co chodzi moim zdaniem. Natomiast póki co odpalę światełko już na wybiegu. Co prawda te światełka odpalają się automatycznie, ale dzisiaj jest tak brzydki i szary dzień. No zobaczcie, jest godzina 15. Jest godzina 15, a już jest prawie ciemno. Wejdę tutaj do kurnika doniosek i zobaczę, czy są już jakieś trujące jajka. I za chwilę powiem wam, o co chodzi. Niedużo, niedużo tych jajeczek. Kurki jakby znowu zaczęły troszkę strajkować. No ale co tu się dziwić? Przecież żeby znieść takie trujące jajko, to trzeba się namęczyć. O co chodzi z tymi trującymi jajkami? Słuchajcie, jakiś czas temu, stosunkowo niedawno, na kanale Kurnik Kazika ukazał się taki film zatytułowany Hodowla kurek bez zezwolenia. I jeśli się nie mylę, to pod tym filmikiem ktoś napisał, ktoś z widzów, ktoś z oglądających, o ile się nie mylę, o ile pamięć mnie nie myli, to jakaś pani napisała, że kury w kurniku Kazika są nieszczęśliwe, że kury w kurniku Kazika są zestresowane, że ten stres przelewają do jajek w postaci trucizny i że jajka od moich kurek są trujące, a co za tym idzie, że ja jedząc te jajka, albo osoby, które zjadają jajka od moich kurek, po prostu się trują. Ciekaw jestem waszej opinii w tej sprawie, a jak tam wygląda sytuacja tutaj u kochinów, jeśli chodzi o jajeczka. O, jest jedno trujące jajko. Halina, a ty?
Sprzedaż buziaka dla widzów? Halina. Buziak dla widzów. Widzicie? Halina dzisiaj nie sprzedaje żadnych buziaków. Pewnie znosi zatrute jajko. Tak, tak, moi drodzy. Jestem ciekaw waszej opinii. Waszej opinii nie tyle o tym, czy moje kury są szczęśliwe, czy nie, bo ja doskonale wiem, że moje kury mają się całkiem dobrze, że moje kury żyją sobie tutaj jak u Pana Boga za piecem. Natomiast ciekaw jestem waszej opinii w sprawie, <laughs> właśnie w tej sprawie, czy jajko od kury, która gdzieś tam żyje w nieodpowiednich warunkach, która gdzieś tam żyje sobie w stresie, czy takie jajko może być trujące? No, według mnie żadne jajko nie może być trujące, jeżeli kury karmione są zdrowym jedzeniem, bez dodatków chemicznych, bez hormonów i innych szkodliwych substancji, to takie jajko nie może być trujące. Zapewne w składzie takiego jajka znajdzie się nieco mniej substancji odżywczych, zdrowych substancji odżywczych niż w jajku od kurek karmionych zdrową paszą, warzywami i tak dalej, i tak dalej. Ale żeby ono było trujące, to ja osobiście wątpię. A wy napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie na ten temat. Natomiast moje prywatne zdanie, moja prywatna opinia w tym temacie jest taka, że ten komentarz pojawił się po prostu z zazdrości, nie wiem, z zawiści. Jeśli, tak jak powiedziałem, jeśli mnie pamięć nie myli, to był to komentarz pod filmikiem Hodowla kur bez zezwolenia. Ku mojemu zdziwieniu filmik ten uzyskał, można powiedzieć, ogromną liczbę wyświetleń. Ja nie spodziewałem się, że któryś z moich filmów w tak krótkim czasie osiągnie tak ogromną liczbę wyświetleń, jak film Hodowla kur bez zezwolenia. Jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to <laughs> zapraszam do oglądania. Natomiast, no tak jak mówię, nie nagrywałem tego filmu z myślą o tym, że będzie on aż tak popularny. No i komentarze pod tym filmem są różne. Również pozytywne, bo nie mówię, że nie. Jest wiele, wiele pozytywnych komentarzy. W ogóle serdecznie dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które piszecie pod moimi filmami.
Ale zdaję sobie sprawę, że jak to się mówi, jeszcze się taki nie urodził, żeby wszystkim dogodził. I zdaję sobie sprawę z tego, że są również tacy, którym moje filmy się nie podobają. Zastanawiam się tylko, po co je oglądają. Po co je oglądają, jeśli coś się nie podoba, to się tego ogląda. No chyba że ktoś się spodziewa, że tutaj na kanale Kurnik Kazika będzie mógł oglądać tańczące striptizerki. A tu taka niespodzianka, a tu tylko kury u Kazika chodzą i to jeszcze nieszczęśliwe, składające, znoszące, trujące jajka. Tak więc, moi drodzy, dokładam do wytłoczki kolejne <laughs> trujące jajko. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów. Krótki dzisiaj filmik, ale za chwilę zrobi się ciemno, a ja jeszcze mam mnóstwo pracy dzisiaj znowu na wyjazdach, więc tego czasu jak zawsze, jak zawsze mało. Bądźmy dobrej myśli, jak to się mówi, oby do wiosny. Mówił do Was Kazik, teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.